Bardzo serdecznie witam wszystkich w nowym 2025 roku, roku, który Ojciec Święty Franciszek naznacza takim pięknym słowem nadzieja. Dzisiaj idziemy do betlejemskiej szopy razem z pasterzami, którzy usłyszeli piękne rzeczy o nowonarodzonym Zbawicielu, Mesjaszu. Jesteśmy zaproszeni, aby tak jak pasterze pójść do betlejemskiej szopy, by tam oddać pokłon Jezusowi Chrystusowi, by tam spotkać się z Maryją, Świętą Bożą Rodzicielką. Dlaczego mamy iść do Betlejem? Dlaczego oddać pokłon Jezusowi? Kogo chcemy tam spotkać? Przede wszystkim chcemy tam spotkać nadzieję. Nadzieję pisaną przez duże N, to Jezus Chrystus. To rok jubileuszowy, który w sposób szczególny zaprasza nas do tego, abyśmy sami stali się świadkami nadziei. Maryja zaprasza nas, gromadzi nas przy Panu Jezusie. Jest tą, która pokazuje drogę, jest tą, która również pokazuje nam Mesjasza. Jako chrześcijanin, gdzie mam dzisiaj szukać tej nadziei? Czy mam jej szukać w kolejnych czołgach? Czy mam jej szukać w kolejnych rakietach? Czy mam jej szukać w kolejnych rozpadających się małżeństwach? Czy mam jej szukać w kolejnych oszustwach, przekrętach? Przychodzimy do Betlejem, aby nadzieję znaleźć w Jezusie, aby nadzieję znaleźć w życiu świętej rodziny, która pochyla się nad małym dziecięciem. To postawa Maryi i świętego Józefa, ci, którzy postanowili swoje życie uczynić darem służby dla Jezusa. Zaprośmy na każdy dzień tego nowego roku Pana Jezusa do naszych serc, do naszych rodzin, do naszej codzienności. Bądźmy jak pasterze. Idźmy do Betlejem, aby zobaczyć i potwierdzić tę prawdę, którą usłyszeliśmy. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, Mesjasz Pan. Kiedy pasterze spotkali Jezusa, uczynili coś wielkiego, coś pięknego, coś, co jest, jestem przekonany, dzisiaj wielkim zadaniem dla nas. Szli i głosili tę prawdę, co tam zobaczyli, kogo tam zobaczyli. Bądźmy dziś tymi, którzy doświadczając spotkania z Jezusem w Betlejem, będziemy potrafili zanieść tę nadzieję wszędzie tam, gdzie pośle nas Bóg.